Otwieram 43.
29 lipca odbyła się 43. sesja Rady Miejskiej w Świeciu. Obrady rozpoczęły się od informacji przewodniczącego Jerzego Wójcika o działaniach Rady w okresie między sesjami. Pytania do sprawozdania burmistrza z działalności międzysesyjnej miał m.in. radny Paweł Knapik, który pytał włodarza o zatrudnienie osób przy obsłudze strefy płatnego parkowania w mieście.
Zaproponowali nie trzy osoby, ale jedną osobę, bo w sumie to w tym postępowaniu tylko jedna firma, do tego postępowania się jedna firma zgłosiła. Jedna firma się zgłosiła, więc mogliśmy albo tą ofertę odrzucić, albo... I mogę powiedzieć, że ta jedna osoba, która była zatrudniona u nas w urzędzie, nie chciała przyjąć tej oferty firmy, natomiast jedna osoba, która była zatrudniona przy obsłudze płatnej strefy parkowania na umowę zlecenie, przyjęła ofertę tej firmy i pracuje właśnie w biurze strefy, które znajduje się przy ulicy Klasztornej. Także też oczywiście chcieliśmy, żeby było tych osób więcej, no ale no po prostu, no jeżeli w postępowaniu ktoś nie przedstawił, no i gdyby na przykład firma przedstawiła jedna, że 5, no to ta oferta byłaby oczywiście oceniona wyżej, a gdyby firma przedstawiła dwie osoby, no to oczywiście ta punktacja tej firmy byłaby dużo skromniejsza, by takiego przetargu prawdopodobnie nie wygrała, no chyba żeby inne elementy były korzystniejsze.
W dalszej części lipcowej sesji radni przyjęli kolejne uchwały dotyczące m.in. określania trybu prac nad projektem uchwały budżetowej, uchwalania finansów gminy na przyszły rok oraz rodzaju i szczegółowości materiałów informacyjnych, które towarzyszą projektowi budżetu gminy.
Moja propozycja brzmi: zarządzenie zostanie opublikowane na tablicy ogłoszeń Urzędu Miejskiego, w Biuletynie Informacji Publicznej oraz na stronie internetowej Urzędu Miejskiego, czyli doszłoby ewentualnie Urzędu Miejskiego i internetowej. W paragrafie drugim, w ustępie trzecim czytamy: dyrektorzy i kierownicy gminnych jednostek budżetowych. Natomiast w dalszej części tej uchwały wymieniane są jeszcze trzy razy jednostki organizacyjne, a są to te same. Proponuję, żeby zamienić i wszędzie w całej uchwale, żeby były jednostki organizacyjne. Czyli proponuję wykreślić budżetowych i wpisać organizacyjnych, tak jak to jest na stronie drugiej i trzeciej.
Również jest obowiązek przedłożenia Radzie Miejskiej, czyli można powiedzieć Organowi stanowiącemu, bo ustawa o finansach publicznych dotyczy wszystkich jednostek samorządu terytorialnego, czyli różnych poziomów gminy, powiatu i województwa i również budżetu państwa. Natomiast tutaj jest ta szczególna sprawa, że jest przekazane, że 15 przekazuje przewodniczącemu Rady. Mieliśmy kiedyś taką sprawę, że trzeba było to Regionalnej Izbie wyjaśniać, że to nie jest u nas nieuszczegółowione. Ja uważam, że to już jest też czepianie się, no bo wiadomo, przewodniczący reprezentuje Radę i jeżeli coś takiego się przekazuje przewodniczącemu, to nie należałoby tego pisać, ale skoro rzeczywiście taka uwaga była, więc w tym przypadku jest częściowo powtórzone to postanowienie ustawowe, ale ta znamienna rzecz, że konkretnie przewodniczącemu Rady Miejskiej. Oczywiście to, że zostało ten punkt, paragraf 6 punkt 1, to jest po prostu pomyłka. No i jeżeli chodzi o te powołanie się na paragraf pierwszy, paragraf drugi, punkt pierwszy, no to jest oczywiście też słuszna uwaga.
Radni uchwałą zdecydowali o zaciągnięciu pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu na realizację przedsięwzięcia pod nazwą Budowa kanalizacji deszczowej w ramach zadania Budowa sieci wodociągowej, kanalizacji sanitarnej i deszczowej, budowa dróg oraz oświetlenia ulicznego na terenie ulicy Wojska Polskiego. Jak zapowiedziała kierownik Wydziału Edyta Kliczykowska, radni decyzję w sprawie zaciągnięcia kredytu z funduszu podejmują w tym roku po raz ostatni.
Gdyż tą uchwałą jakby już zamykamy to, co sobie zaplanowaliśmy w uchwale.